Gdyby ktoś mnie zapytał, jaki model słuchawek był strzałem w dziesiątkę, jeśli chodzi o uniwersalność i popularność, bez wahania odpowiedziałbym, że Audio-Technica A T H M pięćdziesiąt X B T. Zostało to też dostrzeżone przez tego japońskiego producenta, bowiem wypuścił on właśnie nową, odświeżoną wersję swojego produktu. Ja mam na imię Dawid, a bohaterem dzisiejszego filmu jest Audio-Technica A T H M pięćdziesiąt X B T dwa. Zanim jednak przejdziemy do samych słuchawek, sprawdźmy zwyczajowo zawartość opakowania. W środku znajdziemy, co oczywiste, słuchawki M pięćdziesiąt X B T dwa, przewód do ładowania U S B typu C, analogowy A U X do podłączenia do klasycznych odtwarzaczy lub wzmacniaczy oraz skórzany pokrowiec. Obudowę znaną z poprzedniego modelu cechuje możliwość złożenia jej do transportu. Ułatwia to też dołączony miękki pokrowiec, który zapobiega porysowaniu obudowy. Subiektywnie uważam, że zmieniono coś w wypełnieniu padów, bowiem są one nieco wygodniejsze niż w poprzedniku. Poza tym nie dostrzeżecie większych zmian wizualnych. Dopiero gdy przyjrzymy się lewej muszli, zauważymy dodatkowe otworki dla mikrofonów w obudowie, nieco inny układ przycisków play pauza, poprzedni i następny utwór oraz włącznik zasilania oraz inny port ładowania. Ten ostatni to popularny i uniwersalny port U S B typu C wspierający technologię szybkiego ładowania. Producent deklaruje nawet pięćdziesiąt godzin ciągłego odtwarzania muzyki, co czyni te słuchawki jednymi z najdłużej działających modeli bezprzewodowych na rynku. Taki dystans czasowy pozwoli na swobodę i realne poczucie uwolnienia się od kabli. Dzięki wspomnianemu U S B C zaledwie dziesięciominutowe podładowanie słuchawek pozwoli na kolejne trzy godziny czasu działania. Pełny cykl ładowania A T H M pięćdziesiąt X B T potrwa około trzy i pół godziny. Funkcjonalność i możliwości muzyczne słuchawek również uległy udoskonaleniu. M pięćdziesiąt X B T dwa wyposażono w przetwornik D A C A K czterdzieści trzy trzydzieści jeden i wbudowany wzmacniacz słuchawkowy. Poza standardowym kodekiem S B C dochodzą jeszcze A A C oraz L D A C i obsługa Bluetooth w wersji pięć kropka zero. Cały ten układ napędza czterdziestopienciomilimetrowe przetworniki elektroakustyczne generujące dźwięk w paśmie od piętnastu do dwudziestu ośmiu tysięcy herców przy czułości w dziewięćdziesięciu dziewięciu decybeli. Przy okazji posiadania nowego modelu słuchawek warto też zwrócić uwagę na aplikację Audio-Technica Connect, w której nie tylko możemy sprawdzić i zmienić kodowanie dźwięku. Aktywujemy też dzięki niej tryb niskiego opóźnienia Low Latency Mode, dostosujemy korektor brzmienia i zapiszemy wprowadzone zmiany, zmienimy balans głośności dla lewego i prawego nausznika, wybierzemy preferowanego asystenta głosowego, czy też zlokalizujemy zagubione słuchawki. Widzimy tu również dokładny stan naładowania akumulatora oraz możemy sterować głośnością i aktualnie odtwarzaną muzyką. Ponadto producent wyposażył M pięćdziesiąt X B T dwa w opcję odsłuchu własnego głosu w słuchawkach podczas prowadzonych rozmów. Użyteczna funkcja, gdy chcecie dopilnować każdego niuansu.
A T H M pięćdziesiąt X B T dwa zostały wyposażone w dwa dookólne mikrofony wykorzystujące technikę kształtowania wiązki. Zapewnia to poprawę przechwytywania i przekształcania sygnału mowy, zapewniając tym samym lepszą jakość połączeń audio. Możemy wygodnie i szybko wyciszyć dźwięk mikrofonu lub uzyskać dostęp do asystenta głosowego Amazon Alexa, ale także asystenta Google czy też Apple Siri. Funkcja parowania wielopunktowego sprawia, że słuchawki mogą pozostać połączone jednocześnie z dwoma urządzeniami Bluetooth. Przełączanie się pomiędzy nimi jest łatwe i szybkie. Słuchawki obsługują także funkcję Google Fast Pair, co pozwala na szybkie parowanie słuchawek z urządzeniami mobilnymi opartymi na systemie Android. To wszystko z kwestii technicznych i widać, że mamy tu do czynienia z bardzo dopracowanym projektem. Jak jest jednak w praktyce, czyli jak właściwie brzmią nowe Audio-Techniki? Skorzystano tu z rozwiązań znanych z niemalże legendarnych studyjnych A T H M pięćdziesiąt X. Dodano jedynie osprzęt pozwalający na uwolnienie się od przewodu sygnałowego dzięki technologii Bluetooth. Wynikiem jest prawdziwie studyjna jakość reprodukowanego dźwięku. Przetworniki zastosowane w tych słuchawkach zapewniają głębokie i precyzyjne basy, gwarantując przy tym wciągające wrażenie odsłuchowe. Wykorzystane w konstrukcji słuchawek komponenty klasy premium zapewniają doskonały, czysty i naturalny dźwięk pełen wokalnych detali wraz z odpowiednią ekspozycją tonów średnich. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz wysokiej jakości dźwięku podczas dojazdu do pracy, prowadzenia wideokonferencji, czy może po prostu relaksu i cieszenia się muzyką, najnowszy model A T H M pięćdziesiąt X B T dwa umożliwi korzystanie z bezprzewodowego odtwarzania dźwięku, kiedy tylko zechcecie. Gorąco zachęcam więc do wizyty w pobliskim salonie Top Hi-Fi, aby przekonać się osobiście o kunszcie japońskich inżynierów. A pełną ofertę, aktualne ceny, promocje i dane techniczne znajdziecie zawsze i niezmiennie na stronie w w w kropka top hifi kropka p l. A zanim się rozejdziecie sprzed ekranów, pamiętajcie, że służymy pomocy również na Facebooku, telefonicznie i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Dane kontaktowe znajdziecie jak zawsze w opisie pod tym filmem. A jeśli chcielibyście być na bieżąco z naszymi nowymi materiałami wideo, zostawcie subskrypcję na naszym kanale oraz kliknijcie w dzwoneczek tuż obok. To pozwoli być Wam zawsze na czasie. A tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niedługo.